Idealnie. Może go słychać, nie wiem, bo jeszcze nie sprawdzałem.
Yo, siemano widzowie, z tej strony Fabian Standoff.
Oczywiście.
Dzisiaj gramy w Standoffa
Ej. Aha.
2v2. Dzisiaj jest z nami Standoff 2.
Siema. O kurde, kampią. Powiem tyle, mają zeza. A ten jeden gra na cheatach, bo się tak szybko obrócił, że cheaty, nie widzowie, tu widzicie. Cheaterzy. Nie polecam grać z takimi graczami. A mam przewalone, bo chłop ma rangę.
My takich typów nie rozpierdalamy.
Patrzcie, ta postać jest taka i nagle się zmniejsza do poziomu czterolatka. A ja mam zeza i chłop mi wypierdziela heada. Przez przypadek.
A ja typowi, a typ mi.
Ajaj. Tak się robi z takimi graczami, tak się robi z takimi graczami.
Albo widzowie, jak was wkurwią, to bierzecie pompę. Aha. Lagi mam, nie?
Aha. No, fajny cheater.
Ta, a potem w komentarzach: a kazałeś nam nie mówić, że cheaterzy. A sam mówisz.
Aha. No. Widzieliście, jak on wysoko skoczył? Widzowie, widzieliście, jak on wysoko skoczył?
No co jest?
To było na nagraniu.
Kiedy... Patrz, kiedy gościu...
On tak wysoko skoczył.
Ten gościu, który kurwa ma tą M-kę, nie? Różową. Jak on wychodzi, to ja mam...
No on skoczył, patrz, patrz. My skaczemy tak?
No.
On skoczył dotąd.
Aha.
Nie no, nie dotąd, dotąd gdzieś. Ja pokazuję, gdzie ty doskoczyłeś, kurwa. O nie.
Aha.
Szmato głupia. Mam 6-9 HP. Nie mogę tego stracić. Ojej.
Typ kurwa na cheatach. Też on ci...
To co? Aj, nie stać mnie na moją broń.
Na Maciusia.
Do zabijania.
Na Maciusia nie jesteś.
Plecami, plecami.
Aha.
A mouse.
Off. Off. Pamiętam moje... Ten. Pamiętam, jak zaczynałem grać w standoffa.
Idealnie. Jego kolegę wywaliło za cheaty. Ale Standoff 2. Ale ja byłem tym graczem i mi zbanowali konta przez ciebie. Hate, hate, hate. O kurwa, dostałem flashem. Nie hejtować Standoff 2 albo banicja na łeb do końca życia.
Mama...
A. No już mu wierzę.
55 HP jemu zabrałem.
Już mu wierzę, że on tak nas porobił.
Kurwa, ale mi jebie pod kozdłą.
Pewnie pytacie, gdzie moje wszystkie skiny? No, sprzedałem je.
No.
Niektóre. A niektóre zamieniłem na inne bronie. I tu macie uspa, którego kupiłem. W StatTraku. Ocencie sobie go. To jest 12 kili, a 4 pierwsze kile były heada.
Aha.
A mam zeza. Aha. Się wychylił, nawet nie przeładował i strzelił.
W praniu się dowie, czy przeładował, czy nie.
Będzie nagrane. Może nawet wkleję to jeszcze raz, jeśli będzie mi się chciało. Głupia kurwa.
Aha.
Aha, aha. Już mu wierzę, że on mi heada w takiej odległości strzelił. Biorę skauta.
Przejebie.
No co jest, kurwa?
No co za typ? On dostaje banicję na łeb. Za to, co on zrobił właśnie. Czy ja to tylko widziałem? Widzieliście to? Jak macie moje...
Aha. Patrzcie, widzowie. Jego...
Co się widzowie, co się stało właśnie?
Patrz.
Widzicie, co się oddupia? Bo go zreportowałem, to... What the hell? Co się dzieje, ty? Bo tak to jest żółte tam w tle, a teraz jest czarne takie. Dziwne trochę. I to mocno. Coś tu śmierdzi gównem.
Jak się zesrałeś. Weź powąchaj.
Bo ja go zreportowałem, nie? I albo ja mam zeza, albo mi się pokazały takie cyferki 1 0 0 1 1 0 0.
Mi też.
Nie wiem, mam zeza. Ci też?
No.
Że tak się zaczęło, że był ekran końcowy już taki, że pokazuje jakie wyniki i nagle się zrobiły takie cyfry i to zniknęło szybko.
W praniu się zobaczy.
No bo on musiał coś grzebać przy ustawieniach standoffa, jak on ma cheaty jakieś.
On ma w chuj kurwa mocne cheaty.
No skoro on tak badżuje standoffa, że nagle się pojawiają z dupy cyfry, które są kodem do stworzenia AI, to nie wiem. A musi być grubym cheaterem, bo mały cheater z takim nie poradzisz z takim czymś.
Albo musi mieć jakiegoś wirusa i wgrał do plików standoffa.
No właśnie.
Chyba na nagraniu tych cyfr nie będzie.
Nie, bo to może ten było takie dla nas, że ostrzeżenia, żeby go nie reportować.
Chyba. I tak dostał reporta.
I tak zostanie bana za cheaty. Bo to, co on odwalił na tej grze, to widzieliście sami na oczy. Jak ja z Fabianem 4 razy lepszy. Aha, kampi.
Aha! Jak, skąd kurwa on się przy... ten? Aha, kurwa.
Okej.
Ej, to ten cheater.
To znaczy?
To ten cheater, co u nas był.
Trochę niepokojące, bo tak z dupy hopa wywala i nie dostajemy punktów.
Co?
Trochę takie scary, nie? Że specjalnie nie daje nam gry. Otwieram skrzynkę, może coś dropnę fajnego.
Kurwa, mnie nie stać. Ale na razie sobie popatrzę.
AK-47. No ładne nawet, może być.
A ja popatrzę.
Pasuje mi do Glocka. Możesz startować.
Czekaj. Ja sobie myślę, jakie nowe rękawice kupić.
Kurde.
Co?
Mogłem ocenić standoffa i bym dostał darmowe... Czekaj. Ja pójdę ocenić standoffa i dostanę darmowe ten... Kasę na skrzynkę.
A, ja już oceniałem.
Też oceń standoffa. Oceniamy standoffa?
No.
Ja sobie oceniam, bo darmowy cash jest do gry.
Wczoraj nawet oceniałem.
Play.
E, mordo.
Co?
Ja wiem, jakie sobie rękawice kupię.
Dobra, wchodzimy w ten standoffa, tu macie standoff. Wchodzicie w standoffa, widzowie. I jak chcecie darmowe, to klikacie wszystkie gwiazdki. I opis. Gry A, F, I.
No.
Widzowie, muszę się wam coś przykrego powiedzieć. Wchodzę na drugi dzień do standoffa. Wysyłałem ci ten, co ten typ pisał, nie? Że mi golda kurwa nie odda. I wchodzę na drugi dzień o godzinie 11 na moje konto, patrzę na sprzedaż, historia i sprzedaż, sprawdzam, a mi ten moje skiny sprzedał i napisał, że tego golda nie odzyskam. I jak na to patrzę, widzowie, to mi się chce płakać.
Dobra, widzowie, sprawdzałem, czy to nie jest scam z tym ocenianiem, bo
Nie jest.
jeśli to scam, to się nie opyla oceniać.
Nie jest.
Chyba że to nie jest scam, to jest opyla się oceniać.
Ty, bardziej się opłaca za 10 golda.
I no, otworzymy sobie jeszcze jedną skrzynkę. To na pewno, ale co za chwilę, bo dopiero mamy ładowanie. Jeszcze. Jak ja nie cierpię tego ładowania.
Widzowie, te koło fortuny to jest taki scam.
A. Jeszcze jutro będzie ten event z tego, z Simon Mówi, więc szukamy osób, więc dołączajcie do naszego Discorda. Będzie link w opisie chyba.
Link w opisie. Tak.
Tak, będzie link w opisie.
Bo ja tam sam będę wstawiał go.
I ten. I nie odebrałem. I nie dostałem golda.
Bo chyba po iluś tam minutach dostajesz.
No to jeszcze nie dostałem. No to może zacznę. A nie, bo nie mam. Ajajaj. Dobrze. To możesz zaczynać grę na razie. To będzie ostatnia gra na dzisiaj. Tak.
I ostatni odcinek.
I ja nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten odcinek, czy dla was to będzie dzisiaj, ale dla mnie to będzie jutro, czyli w niedzielę, czy w sobotę w nocy, bo nie wiem, chyba raczej w niedzielę będziecie to oglądać, bo O której będziemy robić tego event?
Event startuje o 15, a kończy się o północy.
Nie, o północy nie, o północy nie.
Nie?
O północy nie będę mógł. Do 19 będzie.
A nie do 20?
Nie, 19.
Dobra.
Do 19, będzie od 15 do 12. Znaczy nie do 12. Od 15 do 19 będzie live. No nie, nie live, tylko event. Będzie z tego odcinek. Się mogli sobie zobaczyć. A oni są zgarbieni. Dobra, więc
Ja się czuję, teraz poczułem jak na wojnie, nie?
zapraszam na naszego Discorda, bo za ten event dostaniecie free rangę na moim Discordzie, na mojej grupie.
Co? I na moim.
Oczywiście ranga to będzie top, nie top. Więc dostaniecie dwie rangi, top 1 i donator roku. To będą dwie rangi za free.
Plecy.
I no, opyla się.
Ej.
Chłop nam zniknął, ty.
<laughs> Kurwa, jaka magia.
Aha, on tam. I co? No, w końcu. A ci ludzie są biedni. Ich nie stać na skiny.
A i widzowie, za jakieś parę tam tygodni albo dni to będziecie już widzieli moje skiny z rękawiczkami. Co nie?
To?
Mówię, że parę albo ileś tam dni to już widzowie będą widzieli.
Mnie jako jak gram już z prawdziwymi skinami. W standoffie.
Fabian, a kiedy będzie twarz?
Nigdy.
To będą pytania widzów pewnie.
Fabian, no pokaż twarz, ni chuja. Jest.
Fabian, jak ty, Fabian, to pokaż twarz.
Ej, ej. Nie było tematu.
I pół. Takie Fabian. Dobra, pokazuję twarz, ale musicie wbić 1000 subskrypcji.
Nie. Kiedy wbiją 10 tysięcy subów?
Ile? Bo nie usłyszałem.
10 tysięcy.
Kurde, przez ten internet nic nie słyszę.
Kurwa. O nie, kurwa.
Kiedy face reveal?
O nie, kurwa, Macusia nie będą mi zabierać.
Nie będziesz Niemiec pluł na twarz. Za kradzież Maciusia. Co? Przepraszam bardzo, on był za ścianą. Z bok.
Co? On tyle...
Hop ma Infinity HP. Fajnie.
O nie. Nikt nie będzie zabierał Maciusia.
Aha, plecy. A chłop ma zeza.
Co kurwa? O. Sznurek jest. Na DC.
O?
Sznurek. Kurwa, już zapomniałem jakie.
Aha. Chłop dostał za 68. Brawo.
<laughs> Ze skoku. Chcesz semkę?
Nie, ja kampię tamtego gnoma.
U mnie.
Sezon na gnoma. Aha, mi się miejsce skończyło.
Ja na 4 HP go porobiłem.
A ten drugi. Mi się miejsce skończyło.
A ja typa porobiłem na 4 HP. Patrz, jaki gościu ma kurwa ping.
Ile? 200 chłop ma pingu?
Widzowie. Rekord kurwa pingu. Aha.
Aha. Fajnie.
Ale zajebał. Fama.
Na A są, bo ten flash. Aha. Krową stoi.
Kurwa śmieć jebany.
A tamty wykorzystał kurwa ten i poszedł na A. No kurwa, gdzie ty poszłeś? Nie, ten tamty też będzie tam szedł.
L.
O. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Miłego oglądania życzę. Nara, pożegnaj się, standoff.
Nara.